W związku z pojawiającymi się pytaniami, że w sprawie mostu nic się nie dzieje, dzisiaj chciałem wszystkich bardzo uspokoić. Otóż zgodnie z ustalonym wcześniej harmonogramem prace w tym momencie mające na celu aktualizację dokumentacji idą właśnie zgodnie z harmonogramem i chcę powiedzieć tak, że umowa na realizację tego zadania została podpisana w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W wyniku przetargu, wśród, do którego stanęło aż dwunastu oferentów, firma Intop z Tarnobrzega wygrała ten, ten przetarg i według zawartej umowy w ciągu trzydziestu czterech miesięcy, wliczając to również okres zimowy, ma być inwestycja zrealizowana. Czyli z tej perspektywy należy sądzić, że rok, koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego to będzie zakończenie już całkowite tejże inwestycji. Chcę również powiedzieć, że te prace projektowe, które teraz trwają, miały rozwiązać problem węzła komunikacyjnego wychodzącego właśnie z obydwu mostów właśnie w kierunku na Tarnobrzeg, ponieważ w tej decyzji środowiskowej, tej nowej decyzji środowiskowej wydanej był ten korytarz dość szeroko jakby przedstawiony, wychodzący poza wykup gruntów, które były w gestii, znaczy we własności już Dyrekcji Dróg Krajowych i autostrad, i też groziło nawet wyburzenie pięciu budynków. Chcę tutaj uspokoić, że te rozwiązania, które zostały zaproponowane, nie będą powodować żadnych wybu- żadnego wyburzenia. Mieścimy się w tym korytarzu, a więc to oczywiście wymaga teraz zatwierdzenia, ale w ramach systemu projektuj i buduj jest to rozwiązanie optymalne. W związku z tym należy się cieszyć, że zostały pogodzone tutaj interesy różnych, różnych stron. I maj, czerwiec to będą te miesiące oczywiście tego roku, gdzie firma Intop przystąpi do przekładki, do budowy jakby tej nowej sieci, która tutaj się znajduje, bo jest to problem. Sieć gazowa, sanitarna, deszczówka, Także to, to ma też być rozwiązane, a więc fizycznie będziemy już widzieć pracowników tej firmy w maju bądź w czerwcu przy przełożeniu tej sieci. Natomiast prace polegające na tym, że będzie rozbierana konstrukcja aż do filarów, te filary będą wzmacniane i na bazie tego będzie budowana nowa konstrukcja, która ma być też w dużym stopniu podobna do istniejącego obok mostu, rozpoczną się we wrześniu. Czyli ten fizyczny czas realizacji bezpośredniej inwestycji to będzie właśnie wrzesień i według harmonogramu przyjmuje się, że październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest to zakończenie inwestycji. Czyli uspokajam, oczywiście będą na pewno trudności, bo to musi wymagać też zmiany organizacji ruchu, ale wszyscy na tą inwestycję czekamy i finał, jak się okazuje, że jest bardzo bliski, a ja mówię dzisiaj też podaję te informacje, bo w, w różnej formule do, do mnie docierały właśnie jakby zarzuty, że od czerwca nic się nie dzieje na moście. Ja mówiłem, że są to teraz te prace projektowe, ale w ciągu praktycznie, no mówię, miesiąca, półtora będziemy mieli już widoczną jakby oznakę, że jednak ten przebudowa tego mostu w ciągu drogi siedemdziesiąt siedem będzie po prostu realizowana.
Panie pośle, czy w związku z drożejącymi materiałami, materiałami budowlanymi, czy to stalą, czy innymi, e, czy wykonawca nie kierował jakiś pism do, do, do inwestora w związku z, z, z tymi kwestiami? Czy ta cena, która, na którą jest podpisana umowa, jest wystarczająca dla, dla wykonawcy?
No myślę, że to jest problem ogólnopolski, również i samorządów, które realizują inwestycje. Na dzień dzisiejszy nie mogę powiedzieć, jak ta sprawa się zakończy, bo na pewno tutaj cena, ogromna podwyżka cen stali będzie miała tu znaczenie. Nie wiem, czy, czy będą wprowadzane jakiekolwiek aneksy, bo to trzeba po prostu przeanalizować. Na pewno wyjątków w jakiś tam sposób nie można stosować. Mnie się wydaje, że jest to jakby na bieżąco kwestia regulowana. Tym bardziej, że mówię, no najpierw będzie rozbiórka, oczywiście wcześniej inwestor musi się zabezpieczyć, raczej wykonawca musi się zabezpieczyć to, co będzie mu potrzebne, ale to mamy jeszcze jakby przeciąg dwóch lat na, na dokończenie tejże inwestycji. Ja rozumiem ta, tę sytuację, ona jest dynamiczna, często jest niezależna, bo to zapotrzebowanie jest rzeczywiście ogromne. Ruda często płynie aż z Ameryki Łacińskiej czy z innych części świata, to trzeba wszystko będzie po prostu przerabiać, ale no, nie wiemy do końca, jaka będzie cena tych materiałów, które będą potrzebne do realizacji tego zadania w danym momencie. Ale oczywiście ten problem wynika, jest sygnalizowany, bo analizując przetargi na różne inwestycje, jakie się odbywają, to widzimy, że, że ten wzrost jest bardzo duży. Ja tylko przypomnę, że kiedy rozstrzygał się przetarg w kwietniu, to kwota była zapewniona przez zamawiającego ponad sto milionów złotych. Tu najlepsza oferta wtedy została złożona na niecałe siedemdziesiąt milionów, tak? Ale to był ten dobry czas, można powiedzieć pod tym kątem, że, że te koszty czy kwoty, jakie w wyniku przetargów padały, no były korzystne dla zamawiających.